Zaczarowana kraina oczarowała najmłodszych. W Cieplewie odbył się wernisaż wystawy prac plastycznych w magicznym klimacie.
Czas na promocję twórczości najmłodszych, czyli dzieci z terenu gminy Pruszcz Gdański. Wszystko zaklęte w kręgu Alicji w Krainie Czarów. Zależało nam bardzo, aby to wydarzenie było bardzo familijne, aby razem z dziećmi pracowali rodzice i myślę, że się nam to udało. Zaprosiliśmy kuglarzy, iluzjonistów, aby to jeszcze bardziej podbić. Wystawa jest na pewno ciekawa, a to zasługa nie tylko fenomenalnych prac naszych najmłodszych mieszkańców, ale przede wszystkim dźwięku i światła, które też buduje niezwykłe napięcie na tej wystawie.
Inspiracją do powstałych prac była Alicja w Krainie Czarów.
Dzieci z Małej Akademii Sztuk Pięknych w Cieplewie właściwie stworzyły tą wystawę, tak? To one są arty-, autorami tych dzieł. Niektóre dzieci musiały sobie troszeczkę przypomnieć bajkę. Rozmawialiśmy o ilustracji, czym jest ilustracja książkowa. Ja ich dzieliłam troszeczkę, podpowiadałam, jaka technika. Jest i akwarela, jest akryl, jest troszeczkę kolażu, również kredka specjalna, taka artystyczna, więc żeby to było różnorodne i pod względem takim formalnym ujęcia tematu.
Wystawie towarzyszyły występy Teatru Baniek i warsztaty plastyczne.
Nie potrzebowali żadnych instrukcji, wiedzieli, że są w tym świecie, zajęli się i robią swoje. Magia szalonego kapelusznika chyba będzie trwała bardzo długo. Od tych małych do tych dużych, proszę zobaczyć, jak ci duzi również się udzielają, a mówią, że to tylko dzieci.
Zaangażowanie dzieci, a także rodziców pokazało, że taki sposób spędzania ferii jest strzałem w dziesiątkę.
Jestem bardzo dumny z nich, no i w ogóle jestem szczęśliwy, że jest takie miejsce, gdzie bardzo blisko mają z domu tu i mogą uczestniczyć w takich zajęciach.
Kapelusz zrobiłam, robię właśnie i bibułą nie owijam. Malujemy takie różne rzeczy, żeby były ładne i były na wystawie.
E, robiłam przed chwilą kapelusze, bo były najciekawsze.
Bardzo nam się podobał, jak pan puszczał bańki.
No, było genialne. Po prostu to jest taki kozak, jak nie wiem.
Warto dbać o najmłodszych i rozwijać w nich to, co najlepsze, aby w przyszłości potrafili jeszcze więcej. Polecam również zobaczyć turniej Lotos Griffin Cup dwa tysiące dziewiętnaście oraz Gmina Pruszcz Gdański Karnawałowy Bal Seniora. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.